I jeden. Wchodzimy.
Dzień dobry, e, witamy wszystkich Państwa na pierwszym historycznym losowaniu meczów barażowych pomiędzy czwartymi ligami a klasami okręgowymi. Wiemy, że, że mamy już na, na wizji bardzo dużo e, e, widzów obserwujących, więc niezwłocznie przystąpimy do losowania, ale zanim to nastąpi, bardzo proszę Łukasza Czajkowskiego, wiceprezesa do spraw rozgrywek, o przybliżenie niuansów e, tych, e, tych losowań.
Szanowni Państwo, w dzisiejszym dniu wylosujemy trzy pary barażowe, które będą grały o prawo do występu w Koleje Dolnośląskiej czwartej Lidze w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym. Na początek przedstawię zasady tego losowania. W dwóch misach mamy zebrane drużyny okręgówki i drużyny czwartej ligi. Z każdej z misy prezes dokona losowania jednego zespołu. Te obie kule wylądują w trzeciej misie, z której dokonamy losowania gospodarza, najpierw gospodarza meczu barażowego, a następnie e, drużyny gości, która w tym meczu wystąpi. Bardzo istotna informacja to taka, że pierwsza para barażowa wylosowana w dniu dzisiejszym rozegra swoje spotkanie w sobotę o godzinie siedemnastej. Druga para barażowa rozegra swoje spotkanie w niedzielę o godzinie dwunastej, a trzecia para barażowa rozegra mecz w niedzielę o godzinie siedemnastej. Z racji sytuacji dotyczącej klasy okręgowej w Jeleniej Górze, tam sytuacja została wyjaśniona. Orzeł Mysłakowice jako drugi zespół uzyskał bezpośredni awans do Koleje Dolnośląskiej czwartej Ligi, natomiast dzięki temu rozstrzygnięciu dwunasty zespół klasy czwartej ligi jest pewny utrzymania w Koleje Dolnośląskiej czwartej Lidze. Możemy przechodzić do losowania.
Łukasz, ja bym, ja bym tak uszczegółowił, bo może to nie są misy, tylko bardziej takie kielichy, ale to chyba taki szczegół futbolowy, więc to, to pewnie tym, tym bardziej sprawnie nam to, to losowanie, losowanie pójdzie. Czyli mogę już zaczynać, tak?
Proszę.
Okej, to losujemy. Najpierw kielich czwartoligowy. Wrzucamy. Okręgówki.
Ok. I teraz losujemy gospodarza, tak?
Gospodarz pierwszej pary barażowej, czyli mecz, który odbędzie się w sobotę o godzinie siedemnastej.
No, ciekawe to będzie. Ciekawe to będzie. I tą drużyną, która będzie gospodarzem, jest Zenit Międzybórz. Formalność. Bielawianka Bielawa.
Znamy pierwszą parę barażową. W sobotę o godzinie siedemnastej Zenit Międzybórz będzie podejmował na własnym stadionie zespół wicemistrza klasy okręgowej z Wałbrzycha, Bielawianki Bielawa.
I ponawiamy następne losowanie.
Losujemy drugą parę barażową. Rzucamy.
Tak, tak, przepraszam, tak. Już się pośpieszyłem.
Druga, druga para barażowa. Mecz rozegrany w niedzielę o godzinie dwunastej. Przystępujemy do losowania gospodarza tego spotkania.
Tak, te nasze kule są przygotowane do tego, aby je ładnie otwierać, więc gospodarzem drugiego spotkania będzie Polonia Środa Śląska.
Polonia Środa Śląska rozegra mecz na swoim stadionie w niedzielę o godzinie dwunastej, a ich rywalem będzie
I tutaj napięcie rośnie.
zespół,
Leksat Kościelec.
zespół wicemistrza okręgówki legnickiej Leksat Kościelec. Ten mecz już w najbliższą niedzielę o godzinie dwunastej.
No i ostatnia formalność. Losujemy gospodarza.
Niedzielny mecz o godzinie siedemnastej odbędzie się w Księgnicach.
Iskra Księgnice. No i rywal jest znany.
Iskra Księgnice rozegra swój mecz K P Wołów.
M K P Wołów.
I ten mecz w niedzielę o godzinie siedemnastej. W takim razie znamy komplet par barażowych, jeśli chodzi o prawo do gry w rozgrywkach Koleje Dolnośląskie czwartej lidze w kolejnym sezonie. Pierwszy mecz Zenit Międzybórz Bielawianka Bielawa już w sobotę o godzinie siedemnastej. Następnie W niedzielę o godzinie dwunastej Polonia Środa Śląska na swoim stadionie podejmować będzie Leksat Kościelec. I ostatni mecz barażowy w niedzielę o godzinie siedemnastej Iskra Księginice będzie podejmowała wicemistrza klasy okręgowej strefy Wrocław M K P Wołów.
Łukasz, ja myślę, że korzystając z okazji powinniśmy przybliżyć widzom też nowe reguły obowiązujące w, w czwartej lidze. Chodzi o te baraże dotyczące roz, możliwości rozgrywania w, w trzeciej lidze i zarazem a może też trochę o, o terminarzu.
Dokładnie. W ostatnich tygodniach dosłownie Polski Związek Piłki Nożnej zatwierdził e, taką nowinkę, jeśli chodzi o kwestię e, potencjalnych awansów do trzeciej ligi. E, zespół wicemistrza czwartej ligi będzie miał prawo gry w barażach o awans do trzeciej ligi. E, te baraże będą skonstruowane w ten sposób, że w strefie makroregionalnej cztery, cztery województwa będą rywalizować najpierw w, pół, w meczu półfinałowym, następnie dwaj zwycięzcy wicemistrzów e, czwartych lig zagrają w finałowym meczu barażowym i tylko ta jedna drużyna, zwycięzca tego meczu, będzie miała prawo gry w trzeciej lidze w sezonie dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Co istotne, w związku właśnie z tymi okolicznościami e, musimy wyrównać terminarz rozgrywek trzeciej ligi i terminarz rozgrywek czwartej ligi. Z tego również względu kolejny sezon dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego w Koleje Dolnośląskiej czwartej lidze rozpocznie się już trzeciego sierpnia, także kolejka sobotnia zaplanowana na trzeciego sierpnia to start Koleje Dolnośląskie czwartej ligi. Natomiast tak jak wcześniej zapowiadaliśmy, cały sezon rozpocznie mecz Superpucharu Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej. Ten mecz planujemy na trzydziestego pierwszego lipca, środę, a w tym meczu spotkają się drużyny mistrza Koleje Dolnośląskiej czwartej ligi, rezerw Miedzi Legnica z aktualnym zdobywcą Pucharu, Dolnośląskiego Pucharu Polski, zespołem Baryczy Sułów.
Dziękujemy. Myślę, że resztę pytań to telefonicznie na Facebooku, na Messengerze. Jesteśmy dostępni bez przerwy, więc czekamy na, na pytania. Dziękujemy wszystkim, którzy nas dzisiaj oglądali. Wszystkiego dobrego. Spotykamy się na boiskach.
Do zobaczenia.